Witajcie, to z Kości szybka wrzutka. Dziś na stole mamy na rozkaz II Wojna Światowa od Lucrum Games, czyli mam taką gierkę, w której to będziemy toczyć zażarte boje o teren. I tak naprawdę mimo tego, że no jest to powiedzmy jakaś niby gra wojenna, to tak <laughs> naprawdę jest to po prostu malutki eurosucharek, przenoszenie, zdobywanie tak naprawdę terenów, czyli takie area control, kosteczki, na bazie których będziemy liczyć sobie wszelkie obrażenia. I tyle tak na szybko. W każdym razie mamy tutaj dwie plansze. Jedna jest tu gdzieś w górach, druga to już Iwo Jima, czy tam gdzieś te klimaty, więc pojawią się też nam w grze samoloty, więc będziemy też robić naloty i jakieś tam ataki z powietrza. My tu gramy w podstawową, czyli jesteśmy tu sobie w tych górach. Gra dwuosobowa, to też jeden z graczy jest niebieski, drugi żółciutki. Na planszy mamy startowe miejsce, pokazaną ilość tych żetonów, tych kropeczek, to są nasi podstawowi żołnierze, tyle ich wykładamy. Resztę żołnierzy bierzemy sobie na bok, tak samo z naszymi tutaj wypasionymi dowódcami. Oprócz tego wykładamy też oczywiście także odpowiednią stroną tu taką małą planszetkę dla jednej, dla drugiej bitwy. Żeton, który będzie nam odliczał rundy, bo gra będzie trwała 4 rundy i wtedy podliczamy punkty zwycięstwa. No chyba że ktoś komuś wbije do bazy, no to od razu zwyciężył. No i oprócz tego mamy też tu karty, dzięki którym będziemy mogli robić różne dodatkowe rzeczy. No i co będziemy mogli w grze robić? Na zmianę będziemy wystawiać swoich 5 dowódców. Tych zawsze wykładamy gdzieś, gdzie nie ma już naszego dowódcy albo dowódcy przeciwnika, ewentualnie karty mogą to zmienić. No i w zależności co tam będzie na tym polu, no to różne rzeczy będą się działy. Najczęściej mamy tu pokazane takie strzałeczki, jest to tak zwane naprzód. To oznacza, że wykładając sobie tutaj mojego dowódcę, z sąsiednich pól mogę poprzekładać tak żołnierzy, no żeby minimum po jednym zawsze gdzieś tam zostało. No i tak będziemy rozmieszczać się po planszy. Dalej możemy mieć, gdzie tu mamy ten symbol, artylerię, dzięki której do odległości 3 pól będziemy mogli rzucać kośćmi. Każda gwiazdeczka to trafienie i tylu żołnierzy przeciwnika nam zejdzie. Będziemy mogli robić z naszej bazy desancik. To oznacza, że biorę dwóch moich żołnierzy i gdziekolwiek poza bazami, tutaj tymi Widzicie, i jeziorkami, gdzie mamy przekreślony ten spadochron, będziemy mogli rozstawić nasze jednostki. Jeśli w którymkolwiek momencie, czy to poprzez przemieszczanie się z dowódcą, czy właśnie taki desant, pojawimy się tam, gdzie jest przeciwnik, no to przeciwnik rzuca kostkami obrony, żeby ustalić, ilu naszych żołnierzy zginie. Oczywiście są różne modyfikatory na kartach, czy jeśli mamy kontrolę nad jakimś konkretnym obszarem. W każdym razie dowolną, określoną liczbą kości rzuca i tyle, ile jest trafień, tyle żetonów przeciwnika ściąga. Jeśli jeszcze jakieś zostały, no to równocześnie po jednym ściągamy, aż zostanie wyłoniony zwycięzca. Jak już przy tym jesteśmy, to tak jak mówiłem, są tu tereny, które dają nam jakieś dodatkowe bonusy, jeśli mamy tutaj kontrolę. Co jeszcze możemy zrobić? Możemy przejść sobie tutaj na tą planszetkę i tutaj w uzupełnieniu wystawić nowych żołnierzy, czy też dobrać karty, czy zdobyć sobie inicjatywę. No i teraz na kartach też mamy parę rzeczy. Są karty, które zagrywamy, kiedy chcemy się bronić. Są takie, które zagrywamy przy na przykład przesuwaniu się. Oczywiście wszystko mamy tu ładnie wyjaśnione. Zagrywamy karty, no i zazwyczaj dostajemy tam jakieś fajne bonusy. Ewentualnie też możemy odrzucić dowolną kartę, tak jak tu mamy na samym dole, po to, żeby po prostu przerzucić jakiś rzut, który nam nie wyszedł. I w zasadzie to tyle. Po wystawieniu 5 dowódców będziemy zbierać ich z powrotem. Jeśli ktoś zdobył jakichś dodatkowych podczas rundy z kart, no to oni wracają sobie tam do tych ogólnych zasobów. No i rozpoczynamy kolejną rundę. Jeśli w ciągu 4 rund ktoś nie stracił bazy, no to policzamy sobie gwiazdeczki z terenów, które tu kontrolujemy. Co ważne, często też musimy mieć tak naprawdę ciąg zaopatrzenia, a to oznacza, że musimy mieć tak pola połączone, żeby łączyły się z naszą bazą. I tyle. Mega prosta, całkiem przyjemna gierka. Od razu pokażemy, co na drugiej stronie. Trochę tu rozwalimy, ale na drugiej stronie już właśnie mamy taki tu klimacik, lotniskowce, dochodzą nam samoloty, ataki z powietrza. Także co, jeśli lubicie fajne pojedynkowe gierki, chcecie sobie trochę powalczyć na II wojnie światowej, no to obczajcie sobie na rozkaz. Dzięki za uwagę i do zobaczenia, cześć.